Jest dużo pytań o ukorzenianie jeżyny bezkolcowej. Tak, pobieramy taki zrazik z takiej już doroślejszej jeżyny. Tak, tniemy tak jak hortensję. Na kawałki, 1,5 cm nad oczkiem. Jeżeli jest zbyt mało miejsca, tniemy dalej. O, takie sadzoneczki. I teraz tak. Mamy kilka takich pociętych sadzonek. O, i teraz nadmiar liścia proponuję urwać, pozostawić tylko kawałek do ukorzeniacza. Tak. I 4-3 cm do podłoża. Tutaj też nadmiar liścia obrywamy. Tak, żeby za szybko nie parowało. Ukorzeniacz.